Cześć, witam Was w kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji uniwersalnego pilota do sterowania naszymi urządzeniami multimedialnymi. Jest to pilot G40S. Jak może pamiętacie, w przypadku recenzji właśnie odbiornika Boxa TV marki Mecool obiecałem Wam, że przygotuję taką krótką recenzję urządzenia pilota, który zastąpi nam tego pilota, którego mamy w standardzie. Ten pilot oczywiście jest dobrym rozwiązaniem, natomiast nie ma on tutaj funkcji AirMouse i nie możemy za pomocą tego pilota sterować na przykład naszym telewizorem, czyli potrzebujemy dwa urządzenia, pilot do urządzenia typu Box TV, drugi do telewizora. Natomiast wiem, że niektóre osoby wolą mieć jeden pilot do wszystkiego. No i takim rozwiązaniem właśnie może być ten uniwersalny pilot, który wyposażony jest w funkcję AirMouse, wyposażony jest w mikrofon, czyli możemy sterować głosowo oraz jest programowalny. Możemy tutaj zaprogramować sobie wszystkie funkcje, które mamy w pilocie, na przykład od telewizora, dzięki czemu tym jednym pilotem możemy sterować wszystkimi naszymi urządzeniami multimedialnymi. Jeżeli chodzi o zawartość tego pudełka, to znajdziemy wewnątrz pilota zdalnego sterowania oraz instrukcję obsługi. Instrukcja obsługi w kilku językach: angielski, niemiecki, rosyjski, chiński. Nie ma tutaj języka polskiego, więc będziecie sobie jakoś musieli poradzić. Nie ma też w zestawie baterii do tego pilota, więc takie baterie będziecie musieli sobie dokupić. Pilot zasilany jest dwoma bateriami typu 3xA, więc o tym pamiętajcie. Teraz jeżeli chodzi o wykonanie, budowę tego pilota, jak widzicie, pod względem designu jakoś tutaj specjalnie nas może nie zachwyca, natomiast wykonany z tworzywa sztucznego, całkiem niezła ta konstrukcja, tutaj się nic nie ugina, nie trzeszczy, więc dość solidny, lekki, przyzwoicie leży tutaj w dłoni, myślę, że powinno się z niego w miarę dobrze korzystać. Przyciski te wszystkie tutaj główne podgumowane do regulacji dźwięku, do zmiany kanałów, tutaj te numeryczne, więc myślę, że powinno być ok. Według mnie mogły być tutaj nieco większe te przyciski funkcyjne, natomiast na plus na pewno, że są dobrze wyczuwalne, co może mieć znaczenie, kiedy korzystacie z tego pilota gdzieś wieczorem, oglądając telewizję, gdzie tak naprawdę zmieniamy te kanały, te funkcje, nie patrząc na pilota, więc to jest, myślę, że dobrze rozwiązane. Główne te przyciski do sterowania tutaj tak nieco inaczej rozwiązane. Tutaj oczywiście, że jest tworzywo sztuczne, pod spodem mikroswitche, z tego co słychać, delikatnie klikające, więc też nie przeszkadzające podczas użytkowania. Myślę, że powinno być ok. Przycisk do mikrofonu na środku, za chwileczkę Wam pokażę, jak to wszystko działa. Teraz jeżeli chodzi o baterię, zobaczcie, ta tylna klapka, ona się otwiera przez całość pilota, to jest też takie dość nietypowe rozwiązanie. No i zobaczcie, tutaj wewnątrz znajduje się odbiornik dla tego pilota, odbiornik, którego wpinamy do urządzenia typu właśnie Box TV. Wepniemy sobie ten odbiornik do urządzenia Mecool. Teraz sobie zainstalujemy baterię i zaraz już sobie przejdziemy do jego konfiguracji. No i zobaczymy sobie, jak ten pilot będzie się spisywał w porównaniu właśnie z pilotem takim oryginalnym. No dobrze, to teraz sobie może sprawdźmy, jak działa ten pilot uniwersalny. Jak pamiętacie, podłączyliśmy tylko odbiornik do boxa TV i nic więcej nie konfigurowaliśmy. To jest pilot oryginalny. Zobaczcie, oczywiście on tutaj działa jak najbardziej ok. Poruszamy się po tych wszystkich oknach. I teraz bierzemy pilota uniwersalnego. Zobaczcie, bez żadnej konfiguracji tak naprawdę od razu pilot jest gotowy do pracy. Możemy sterować wszystkimi funkcjami, jeżeli chodzi o tego boxa. Teraz sprawdźmy sobie może, jak działa wyszukiwanie głosowe. Przyciskamy przycisk tutaj na środku. Uruchom YouTube. I zobaczcie, wszystko zostało wyszukane, aplikacja nam się uruchomiła automatycznie. Nie ma z tym żadnych problemów i możemy teraz sobie korzystać z tej aplikacji. Przycisk Back, wstecz też bez konfiguracji działa. Przycisk Home też również działa, powrót do głównego tutaj ekranu. Tak więc wszystkie te funkcje, które są na pilocie tutaj oryginalnym, bez problemu działają też na pilocie naszym uniwersalnym. No i teraz kolejna sprawa. Ten pilot nie jest pilotem typu AirMouse, czyli nie mamy tutaj możliwości poruszania się po ekranie za pomocą kursora. Oczywiście Mecool jest na systemie Android TV, więc te wszystkie funkcje są przystosowane do obsługi pilotem takim zwykłym. Natomiast jeżeli sobie doinstalujecie jakieś aplikacje, które wymagają obsługi myszą, no to wówczas tutaj obsługa tym pilotem będzie bardzo utrudniona. Natomiast zobaczcie, ten pilot jest pilotem żyroskopowym. Mamy przycisk myszy w tym miejscu, przyciskamy go i zobaczcie, na ekranie pojawia nam się kursor. Kursor, który możemy tutaj sterować, jak widzicie, za pomocą ruchu tutaj ręki, ruchu pilota, czyli podobnie jak myszą, tutaj taką zwykłą komputerową, tylko w ten sposób. Jeżeli ten kursor Wam zbyt szybko tutaj po tym ekranie się porusza, mamy możliwość też zmiany jego prędkości. Przytrzymujemy OK i przycisk minus. No i zobaczcie, on teraz się nieco wolniej porusza. Będzie Wam pewno łatwiej sterować, jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z tego typu pilotami. Oczywiście możemy to tempo sobie regulować. Czyli najeżdżamy na aplikację, klikamy I mamy otwartą. Najeżdżamy na kolejną, też klikamy, nie ma problemu, przycisk wstecz też działa. Jak widzicie, możemy tutaj to wszystko przesuwać, uruchamiać z pozycji tego pilota AirMouse. I to jest atut, którego tak naprawdę brakowało w przypadku tego pilota dedykowanego, jeżeli chodzi o tego boxa. Oczywiście mówimy tutaj tylko o tych aplikacjach, które sobie dogrywacie do tego typu urządzeń, które pracują pod kontrolą Android TV. Natomiast jeżeli macie boksy właśnie ze zwykłym Androidem, czyli nie Androidem TV, tylko takim, jaki znacie z telefonów, z tabletów, to taki pilot jest naprawdę niezastąpiony, jeżeli chodzi o obsługę tego typu urządzeń. Funkcja AirMouse czy też wyszukiwanie, sterowanie głosowe to nie są jedyne atuty, jeżeli chodzi o pilota G40, ponieważ tak jak Wam wspominałem na wstępie, jest to pilot w pełni programowalny, który potrafi obsługiwać też Wasz telewizor, kino domowe, Blu-raya, jakiś projektor czy też jakieś inne urządzenia multimedialne za pomocą wbudowanej diody IR. Pilot ten działa w dwóch trybach. Pierwszy tryb to właśnie jest ten tryb, który Wam pokazywałem, czyli łączność za pomocą Wi-Fi z tym odbiornikiem wpinanym do naszego urządzenia. Natomiast teraz zobaczcie, to działa pod tą diodą zieloną. Natomiast jeżeli klikniemy jeszcze raz przycisk Set, zmienia nam się tryb na tryb właśnie sterowania IR, czyli sterowania właśnie podczerwienią. I teraz jeżeli chcemy taki pilot sobie zaprogramować do naszego telewizora na przykład, co musimy zrobić? Przede wszystkim musimy wejść w tryb programowania. Przytrzymujemy przycisk Set przez 3 sekundy. Jak widzicie, zaczyna nam tutaj mrugać czerwona dioda. Następnie bierzemy naszego pilota od telewizora. I teraz tak, chcemy zaprogramować po kolei przycisk Power. Przyciskamy przycisk Power. Dioda mruga wolniej. Kładziemy naprzeciwko naszego pilota. Tutaj też przyciskamy przycisk Power. Jak widzicie, dioda zaczęła mrugać szybciej, czyli ten przycisk został już zaprogramowany. Teraz na przykład przycisk jedynka. Klikamy jedynkę i jedynka na pilocie. Znowu nam mruga szybciej, przycisk zakodowany. Dwójka, mruga wolno, przyciskamy dwójkę, mruga szybciej, jest zakodowany. Chcemy ustawić regulację dźwięku, plus, klikamy plus, mruga wolno, następnie na drugim pilocie plus, mruga szybciej. I po zaprogramowaniu wszystkich tych przycisków właśnie w ten sposób naciskamy Set i od tego momentu pilot już jest zaprogramowany, posiada wszystkie te funkcje, co pilot oryginalny od telewizora. I teraz dokładnie ten pilot będzie działał tak, jak pilot od waszego telewizora. Będziecie mogli sobie sterować wszystkimi funkcjami telewizora, czy też na przykład kina domowego, jeżeli zaprogramowaliście właśnie pilota od tego kina.
I jeżeli chcemy sterować takim boksem, w którym jest wpięty odbiornik, wystarczy teraz, że przełączymy się na kolor zielony, sterujemy odbiornikiem Mecool, następnie przełączamy się na czerwony, sterujemy naszym telewizorem. Tak więc jak widzicie, ta funkcjonalność jest bardzo duża, no i przede wszystkim świetnie to działa. Ja to sobie sprawdzałem już z kilkoma urządzeniami. Nie ma z tym żadnego problemu, jeżeli chodzi o działanie. Działa tak dobrze jak pilot oryginalny, a nawet czasem nawet lepiej, więc myślę, że jest to świetne rozwiązanie. Jeżeli chcecie przywrócić go do ustawień fabrycznych, przycisk set, przycisk delay przez 5 sekund. Przytrzymujemy oczywiście, czekamy, aż się zaświeci kontrolka. W tym momencie ustawienia zostały wykasowane do fabrycznych. No i możemy sobie to wszystko jeszcze raz zaprogramować, na przykład dla jakiegoś innego pilota. Oczywiście nie stoi nic na przeszkodzie, że jeżeli potrzebujecie tylko kilka funkcji, na przykład regulacja głosu do telewizora, przycisk power, włączenie, wyłączenie go, a na przykład pod inne guziki chcecie zaprogramować jakieś funkcje z kina domowego, czy też z odtwarzacza Blu-ray, to oczywiście możecie też te wszystkie funkcje sobie łączyć, tylko żebyście oczywiście pamiętali, co macie pod co przypisane. Myślę, że chyba nikogo nie trzeba przekonywać do zakupu tego typu pilota, szczególnie jeżeli macie urządzenia z Androidem, tym zwykłym, gdzie potrzebujecie do obsługi funkcji AirMouse. No i jednocześnie potrzebujecie też na przykład pilota do sterowania telewizorem, czy też innymi waszymi urządzeniami multimedialnymi, no to myślę, że tutaj G40 jest naprawdę świetnym rozwiązaniem i ja Wam tego pilota mogę jak najbardziej polecić. Z mojej strony to było już tyle. Jeżeli materiał Wam się podobał, był dla Was pomocny, to oczywiście jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!